Quédate junto a mí, paso a paso en el camino, voy a hacerte feliz. Que el miedo esté prohibido. Para sentir, para gritar yo puedo.
Leon, muszę ci coś powiedzieć.
Cisza. Para decir te quiero, para poder ser yo la llama que enciende mi fuego.
Dobrze, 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 świetnie, świetnie. Zanotuję teraz kilka rzeczy, a potem to omówimy i jeszcze raz zaśpiewasz. Zaczekaj.
Leon, masz chwilę?
Nie teraz, Ludmiła.
Proszę o ciszę.
Leon, Leon.
Czy to stadion piłkarski jest?
Przepraszam, przepraszam. Leon, słuchaj, idziemy teraz z chłopakami zrobić próbę.
Maxi, Leon właśnie rozmawiał ze mną.
Tak, ale muszę mu powiedzieć coś ważnego. Idziemy zrobić próbę. Jak możesz, to przyjdź, będą wszyscy.
Nie, nie mogę.
Dobra. Właśnie, że mogę. Pogadamy później.
Widzisz, on nie potrzebuje adwokata. Dzięki.
Violetta, nie postawisz na swoim.
Ludmiła.
Leon! Leon!
Co robisz?
Przepraszam, ale to bardzo ważne.
Co ty robisz, Ludmiła?
Leon, wysłuchaj mnie, bo pożałujesz.
Co jest aż tak ważne, żeby przerwać próbę?
To coś fantastycznego, nie uwierzysz w to. Przyszłam ci powiedzieć, że...
Ludmiła!
O, jak dobrze, że jesteś! Właśnie miałam o tobie z nim pogadać, skoro już...
Dosyć, po próbie możesz sobie gadać o czym chcesz.
Właśnie, Ludmiła, nie wcinaj się w próbę.
Nie, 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 to bardzo ważne.
Właśnie, że nieważne. Mamy mało czasu, koncert jest już jutro, a ty przeszkadzasz.
Przez ciebie tracimy jeszcze więcej czasu. Gadaj.
To nic takiego, to nic takiego. Ludmiła chce zająć wasze miejsce podczas koncertu.
Co?
I kombinuje, jak się zamienić. I to wszystko, wszystko właśnie
I po to nam przerwałaś?
Co?
Tak, tak.
Nawet nie myśl, że zajmiesz nasze miejsce.
poza tym Gregorio już nie będzie zmieniać Czyli do widzenia, tutaj trwa próba.
Nie ma opcji. W ogóle nie ma szansy.
Cześć!
Chodźcie, chodźcie, kostiumy są już gotowe do przymiarki.
Jedźcie.
No.
Nie, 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 zaczekaj, Leon!
Dokąd? Uspokój się, Ludmiła.
Przestań, zostaw mnie!
Dlaczego chcesz sprawić przykrość Leonowi? Wiem, że Roxy i Fausta to był błąd, ale to ja staram się go naprawić. A ciebie proszę, żebyś się nie wtrącała do mojego życia. Powinnaś raczej porozmawiać z Federico. I nie udawaj niewiniątka, bo słyszałam, jak gadasz z Marottim. Obiecuję, że nic nie powiem, jeżeli nie wygadasz się Leonowi.
Okej, ja nic nie powiem Leonowi, a ty Fede... Ale oprócz tego musisz mi podpisać że mogę zaśpiewać w Umixie twoją piosenkę.
Co?
To, co słyszysz, albo Leon dowie się o Roxy i na tyle, ile go za mnie będzie zachwycony.
Zgoda.
Mam nadzieję, że dotrzymasz słowa, bo już ci za bardzo nie wierzę. I wiem, że specjalnie zaśpiewałaś moją piosenkę.
Nie, to moja piosenka i to Gregorio ją wybrał, a nie ja.
Ale dlatego, że mu ją pokazałaś.
Nie.
Jesteś okropna.
Widziałaś? Nie ma silnika. Powietrze nas unosi. To prawie jak latanie. I to właśnie czuję, gdy o tobie myślę. Nie mogę bez ciebie żyć.
A ja bez ciebie.
Nie chodzi ci o mnie, tylko o Roxy, tak? Wiem, że z nią rozmawiałaś i wszystko jej o mnie powiedziałaś. I po co? Żeby ją do mnie zrazić?
Leon, dlaczego tak mówisz? Nie gadałam z Roxy.
Opowiedziała mi mnóstwo rzeczy, o których wiesz tylko ty. To ty kazałaś mi wybierać. Więc słuchaj. Wybieram Roxy.